Niezły widok, co? Często tu przychodziłem, zanim...
Zanim co? Powiedział pan, często tu przychodziłem zanim... Zanim co?
Zanim nic.
Mogę zadać panu osobiste pytanie, poruczniku?
Wszystkie androidy zadają tyle osobistych pytań, czy tylko ty? Co, Connor?
Dlaczego tak bardzo chce się pan zabić?
Niektórych rzeczy nie da się zapomnieć. Nieważne, co robię, zawsze wracają. Dręczą mnie. Nie mam odwagi palnąć sobie w łeb, więc zabijam się powoli każdego dnia. Pewnie ciężko ci coś takiego zrozumieć, co, Connor? Nie ma w tym nic racjonalnego.
Nie czynimy żadnych postępów w śledztwie. Defektów nic ze sobą nie łączy. To zupełnie różne modele, wyprodukowane w różnych miejscach i różnym czasie.
Musi być wspólny mianownik.
Tym, co łączy defekty, jest obsesja na punkcie RA9. Jest czymś w rodzaju mitu. Czymś wymyślonym, czego nie było w oryginalnym kodzie.
Androidy wierzące w Boga. Kurwa, do czego ten świat zmierza?
Coś panu zaprząta głowę, poruczniku. Czy ma to związek z wydarzeniami w klubie Eden?
Te dwie dziewczyny... One tylko chciały być razem. One chyba się kochały.
Nie chciały niczego. Były defektami, niczym więcej.
A jak jest z tobą, Connor? Wyglądasz jak człowiek, gadasz jak człowiek, ale czym jesteś naprawdę?
Tym, czym pan zechce, poruczniku. Partnerem, kumplem do picia albo maszyną zaprojektowaną do wykonania misji.
Poczułeś cokolwiek, gdy ta dziewczyna się zabiła? Czy miałeś wywalone na to, co się stanie?
Ja tylko wykonywałem instrukcje. Zrobiłem to, co musiałem.
A czy boisz się umrzeć, Connor?
Czemu miałbym się bać?
Co się stanie, jak pociągnę za spust? Hm? Nicość? Otchłań? Androidzie niebo?
Skąd w panu ten gniew, poruczniku? Czy to jakaś nieprzepracowana trauma?
Myślisz, że jesteś taki kurwa sprytny. Zawsze o krok przed wszystkimi, tak? No to powiedz, mądralo. Skąd wiem, że nie jesteś defektem?
Regularnie się diagnozuję. Wiem, czym jestem, a czym nie. Gdzie pan idzie?
Nawalić się bardziej. Muszę pomyśleć.